Ciekawe, jak mogło do tego dojść? Hej, witam wszystkich imperialistów w czwartym odcinku naszej gry jako w grze Europa Universalis cztery. Przypominam, celem tej serii jest podbicie świata jako Polska, no i w zasadzie jesteśmy na dobrej drodze ku temu, zwłaszcza że mieliśmy fuksa w kilku bardzo ważnych eventach, które w zasadzie wydarzyły się w drugim odcinku. Najprawdopodobniej dzisiaj no nie stoczymy tej wojny z Livonian Orderem, no chyba żeby tylko po to, żeby ewentualnie zdobyć tutaj prowincję Memel oraz Rygę od zakonu krzyżackiego. Zobaczymy, już tutaj podnoszę wojsko, za chwilę może będziemy atakowali, następnie może tutaj dalej skierujemy się w kierunku Transoksjany. Chociaż musimy bardzo, ale to bardzo uważać już w tym momencie na Imperium Osmańskie, bo zobaczcie, że mają czterdzieści pięć tysięcy najemników, sześćdziesiąt dwa tysiące manpowera w zapasie i praktycznie stutysięczną armię, zero długów i naprawdę bardzo duże przychody. No, od nas to są praktycznie trzy razy większe, więc wygrać w tym kraju na ty, w tym momencie byłoby bardzo, bardzo ciężko. Przystępujemy do nawrócenia naszej prowincji, co prawda nie ze złotem, bo nie na tą kliknąłem, ale tak, zmniejszamy autonomię w prowincji ze złotem. Jest to super ważne, zwłaszcza jeżeli chcemy ją wcześniej nawrócić. Polecam najpierw nawrócić prowincję ze złotem na waszą wiarę, dopiero potem ją boostować, ponieważ im macie wyższy poziom developmentu, tym to po prostu potem drożej kosztuje. No i też jest to zależne od autonomii. Im wyższa, tym to dłużej trwa i tym jest to droższe. Więc tak, lepiej jest to zrobić wszystko na samym początku, zanim zaczniemy rozwijać tą prowincję. Dobra, wypowiedzmy tą wojnę Livonian Orderowi, bo inaczej pewnie i tak czy siak go Moskwa zaatakuje. A tak to po prostu będą mieli są tego bardzo długiego trusa na ten moment. Dobra, Czechy mamy poprawione relacje. Dobra, trzeba będzie zaraz to poprawić. Będzie trzeba też poprawić nasze relacje z Brandenburgią, która na szczęście ma wojsko i już nie jest aż tak wyczerpana po tej wojnie, którą miała. A my zdobędziemy tutaj ostatnie, znaczy bardzo ważne prowincje, jeżeli idzie o cały handel bałtycki, na którym będziemy się za chwilę musieli tak czy siak skupić. Ja przesuwam wojska w tą stronę, bo w tej wojnie praktycznie nie będę brał udziału, a tu za chwilę będą mi się buntować. <laughs> Pamiętacie, jak mówiłem o Imperium Osmańskim, na które trzeba uważać? No tak. <laughs> Ja pierniczę. To będzie wesoła rozgrywka. No nic, spróbujemy. Dobra, nasze wojska przebiły się już, jak widzicie, przez e, linię Maginota węgierską. Zdobyliśmy tę prowincję po prostu wyrąbiście. To akurat jest bardzo dobrze, że nam się to udało zrobić. Niestety padła Basra, zajmują zaraz Wargola. Tutaj nie było żadnej bitwy, więc nie było sensu nic większego pokazać. Ja po prostu lecę od fortu do fortu i staram się je jak najszybciej siege'ować. No zdążę? Kurde, nie zdążyłem. Więc będziemy mieli tutaj troszeczkę większy problem. No ale trudno, wchodzimy i szturmujemy to od razu. Jest to bardzo ważne, żeby jak najszybciej to zasiege'ować, jak najszybciej stanąć im na stolicy i po prostu wtedy im nie przepuszczać. Wojska moskiewskie na szczęście już uderzają w kierunku Krymu, tu mi buntowników wyczyścili, więc jest wyrąbiście, jeżeli o to idzie. Możliwe, że w długiej perspektywie będę musiał się zadłużyć, możliwe, że po tej wojnie zobaczycie bankruta pierwszy raz w tym odcinku, ale szczerze mówiąc na Imperium Osmańskie bankrut, a złamanie kręgosłupa Osmanowi to, to, to jest warte swojej ceny. Zresztą zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie.
Dorekrutowałem jeszcze do nas królisio niszczyciel, żeby nie było, ponieważ potrzebowałem totalnie jakiegoś dobrego dowódcę, tak jak tutaj widzicie, trzy sześć to jest po prostu nie... W zasadzie nie mogłem o nic lepszego prosić, gdy, no może do Siege'a jakby jeszcze coś było. Stoimy już na Konstantynopolu, zajęliśmy już tutaj całe te ciężkie terytoria od Węgier górskie, udało mi się to po prostu przepchnąć i nawet całkiem nieźle z tym poszło. E, tutaj no niestety mógłbym odbić szybko tą Basarabię, ale niestety no tutaj dowodzi Brandenburgia oblężeniem, więc musiałem moją armię stąd zabrać i lecieć na Konstantynopol. Możliwe, że zdobycie Konstantynopola zakończy nam tą wojnę. E, tutaj za chwilę wygląda, że będę mógł już z Gazikum wypisować, więc znowu tutaj te wojska pójdą do nas jak najbardziej. No i tutaj jeszcze rosyjskie są, moskiewskie. No i Moskwa też już do nas zawitała tymi swoimi grubymi tysiączkami, plus Czechy tak samo trzydzieści tysięcy wojska mają. No na razie dyplomatycznego nie biorę. No jak widzicie, mam pewne problemy, żeby nie było. A mamy za dużo dowódców też. No to sorry Hunter albo generał Ricardo. Nie mam dwóch Ricardo? No to sorry, ten Ricardo, spadasz. <laughs> Trudno. O, zdobyłem już Konstantynopol, nawet nie wiem kiedy. Ja pierniczę, ale wpadło. <laughs> Wyjebiście. Tutaj niestety była bitwa, do której nie zdążyłem dołączyć e, z Moskwy i tak dalej. Więc niestety znowu mi się to... O, znowu się zespełnili, przecież dopiero byli. Więc niestety tutaj będziemy mieli z tym problem. Ale jak widzicie, wojnę już raczej bym mógł powoli kończyć. Może nawet wezmę tak, żeby mieć tego dyplomatę pod ręką w dowolnym momencie, żeby tą wojnę zakończyć, bo to nie jest łatwa <laughs> wojna. No ale moim celem byłoby raczej tutaj złamanie kręgosłupa, tak jak mówię, Osmanowi. Więc muszę, muszę go bardziej pocisnąć. Na ten moment no, dobudował troszeczkę wojska. Ja nie stoczyłem z nim żadnych bitew jeszcze. Tą z Moskwą też niestety przegapiłem, no ale no cholera. Masakra. Oj, pięknie, wojska polskie niszczą osmańskie. Wybaczcie, trochę się zgapiłem i po prostu nie pokazałem wam całej bitwy, ale mamy siedem tysięcy zabitych do naszych czterech tysięcy, dwa i dwieście do naszych po prostu do naszego tysiąca, w zasadzie chciałem powiedzieć w liczbie mnogiej, nie wiem czemu, nieważne, nie pytajcie się mnie. Teraz kieruję się z powrotem w kierunku Giurgiu, jakkolwiek się to wymawia, żeby po prostu zająć tą fortecę. Widzę, że tutaj też Selenik pada i możliwe, że niedługo całe Bałkany będą nasze, co by nam wtedy bardzo tutaj na rękę było, chociaż kraj mi płonie. Postanowiłem też przejść na ósmy poziom militarny. Da, da nam to po prostu przewagę. Patrzcie, ile to punktów do szoka dodaje. Ósmy poziom militarny jest dość ważny, e, więc przechodzimy na to. Wciąż mamy zapas e, punktów do oblegania, jeżeli byśmy chcieli. E, nie będziemy, nie ma chyba zmiany, jeżeli dobrze pamiętam. Nie, nie ma, bo mnie przecież wołało. E, no i lecimy dalej, to jest naszą walką. Tutaj widzimy, że wojska osmańskie wbiją się w wojska czeskie. Niestety, wbi... kurde, zeszli z tej pro...
Nienawidzę bota, boty są po prostu tępe. I wygraliśmy kolejną bitwę, serio, jakoś to e, po prostu muszę zacząć nagrywać, może cały czas będę nagrywał, potem będę to <laughs> wycinał, bo po prostu przygapiam tę bitwę, a jednak tutaj przy Osmanii jest to cholernie ważne. Zmniejszmy to na trójkę, bo trochę się zagapiłem ostatnio. Nie będziemy tego wypisywywali, tego kraju. Normalnie byłoby to fajne, ale tutaj po prostu mamy stolicę pod okupacją. Stolica to jest zawsze bonusowy warscore do globalnego warscore'a, więc też fajnie byłoby zdobyć na przykład krymską stolicę. Dobra, tutaj mi przynajmniej bunty będą odbijali. Tutaj niestety jest pech. Nie, dobra, nie podbijają stolicy, więc tyle dobrego. Szkoda, że jakoś mnie nie wyminął. Osman nie poszedł może na Moskala. Tam by się tak wyprał z manpowera, żeby nie było problemu. Ja spróbuję teraz dorwać te pomniejsze armie, żeby Osman był po prostu w Anatolii, a nie na Bałkanach. I wtedy będzie mógł zająć sobie Bałkany, no i powoli pisować tą wojnę. Ogólnie, jeżeli bym chciał, to mogę wziąć prawie dwa tysiące golda, czyli spłacę wszystkie swoje pożyczki. Jej! <laughs> Ale to nie jest najważniejsze, bo dwa tysiące golda od Osmana to jest praktycznie nic. To, to jest cel minimum, zabranie tych prowincji. To jest cel minimum, bo zabranie Konstantynopola bardzo zaboli, ale to bardzo zaboli po prostu Imperium Osmańskie. Tylko że tak naprawdę zabranie tego Konstantynopola to wcale nie jest nasz problem z Osmanem i będę starał się po prostu tutaj go jeszcze mocniej pocisnąć, bo na razie mamy tylko jedenaście procent warscore'a po naszej stronie. Okej, zdobyliśmy Konstantynopol, zajęliśmy tutaj tę prowincję. Boże, już mam dość tej wojny. Raczej będę ją już pisował. I zastanawiam się mocno nad tym bankrutem, ponieważ mamy dwa i pół tysiąca um, pożyczek. Ewentualnie nie wiem, czy ją kontynuować, bo tutaj za chwilę nam Czechy wyjdą z tej wojny. Stolica jest po prostu pod okupacją. Um, ewentualnie mógłbym jeszcze coś tutaj ugrać. Więcej z Osmana nie wiem nawet, czy wezmę, bo już tak czy siak teraz grozi mi koalicja. O, i jeszcze mi tutaj po prostu to wpadło. Jestem po konsultacjach z moją radą doradczą na Discordzie, <laughs> żeby nie było. Tutaj mam wsparcie wspierające jeszcze w postaci po prostu doradzania w ramach tego, co ja mogę tutaj zrobić. No i poprawili mi mojego peace deala takiego, żeby zabrać sobie w ten sposób prowincję, żeby ma tu, mieć tutaj też cieśninę zajętą, co w sumie jest dobre, bo teraz chyba stolica Osmana zostanie przeniesiona tu albo tu, już nie pamiętam dokładnie w którą z tych prowincji, wtedy będzie można od razu e, to zaatakować, ale chyba prowincję obok nas, z tego co pamiętam. Bierzemy troszeczkę hajsu, bierzemy war repsy, no i dzięki temu trochę naszych pożyczek spłacimy, no i jednocześnie zadłużymy bardziej Imperium Osmańskie. Jeszcze się zastanawiam w ramach bankruta, co się wydarzy, czy go weźmiemy, czy go nie weźmiemy. E, jest możliwe, że spróbujemy go spłacić, ale to zobaczymy za jakiś czas, bo będziemy mogli to zrobić na kilka sposobów. No ale to już za chwilę. Na pewno pomoże nam to, że zabierzemy handel konstantynopolski.
Osmanowi. Boże, zobaczcie, jaka rzeźnia. Ja w tej wojnie straciłem tylko sto pięć tysięcy żołnierzy, no głównie na attrition, ale to w sumie dziwne, a to może w tych bitwach, co wam pokazywałem, sto pięć tysięcy żołnierzy, tak to wygląda. Osman sam stracił sto pięćdziesiąt siedem tysięcy, resztę to są tutaj jego przydupasy. Power Projection dostaliśmy aż trzydzieści cztery, to wyjebiście. No, a my mamy tutaj prowincję pociągniętą. No a teraz się muszę tylko zastanowić, czy wypuszczam tutaj Bizancjum, żeby potem na Reconquestie to wszystko zdobywać. W sumie zaraz zjemy przecież Gdańsk, a relacje mamy jeden za dużo. No trudno, to jedną będę płacił na razie, bośmy mogli tutaj Bizancjum wypuścić i potem na Reconquestie tutaj lecieć te wszystkie prowincje, a te najprawdopodobniej przekażę po prostu Mołdawii. Osman tego tysiąca dwustu golda zadłużenia za bardzo nie odczuje, więc to jest akurat dość słabe, że ma tylko i wyłącznie takie zadłużenie, <laughs> zwłaszcza gdzie ja mam praktycznie na ten moment, żeby wam pokazać, trzy i pół tysiąca zadłużenia. Spróbujemy to zrobić, tak jak mówiłem, bez po prostu spłacania, na, znaczy bez, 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 bez po prostu bankruta, żeby po prostu nie upaść. Mamy bardzo dużo punktów, mamy też war repsy od Osmana, które za chwilę nam będą leciały. Niech nam się to tylko wszystko przeliczy. Od razu praktycznie robimy tak, że rozwiązujemy wojsko, w sensie najemników. Pozostałych tutaj kierujemy na północ, powinno nam to zmniejszyć nasze wydatki. Forty od razu w moim kraju lecą offline, że tak powiem. Nie stać mnie na ich po prostu. E, mam? Mam? Aż pięć? Skąd mam? A, za splądrowanie Edirne, dobra, nieważne. Forty wszystkie włączamy, bo mamy ich bardzo dużo, to jest zawsze pięć golda. I te, za chwilę nam się to wszystko zacznie tutaj przeliczać. A ja nie chciałbym po prostu tego Kopernika stracić z naszych doradców. Dodatkowo możemy też już lecieć kolejną ideę, <laughs> dzięki temu jej, teraz kawaleria będzie po prostu nam się lepiej spisywała. Cavalry Compatibility plus trzydzieści trzy procent, regimenty, dyscyplina i morale na samym końcu, potem tolerancja heretyków trzy punkty, dzięki czemu tutaj zawsze będziemy mieli wszystko stabilne. I to jest wyjebiste, bo ja nawet nie muszę humanizmu robić w tym naszym kraju, bo wszystko, co pobijamy i mamy katolickie, jest po prostu u nas z automatu akceptowalne. Dobra, skoro robimy wersję bez bankruta, tak popatrzyłem, jakie mam tutaj możliwości, skąd mogę brać pieniądze. No tak naprawdę za dużo tych dróg, gdzieś tam ataku, e, czegokolwiek nie ma. Pierwsze co, to tak czy siak zaatakujemy sobie Kazań, e, gdzie za-, Moskwa nas wesprze za ziemię, oczywiście tutaj pójdzie White Peace. Dlaczego Kazań atakujemy? Bo Moskwa dała mi gwarancję na Livonian Order, który będzie właśnie moim głównym celem ataku. Tracimy dziewięć golda na miesiąc, ale prawda jest taka, że ja bardzo dużej ilości fortów w tej wojnie totalnie nie będę potrzebował, więc możemy sobie to wszystko tutaj wyłączyć, a moje wojska realnie będą toczyły wojnę najpierw z zakonem, zajmiemy sobie tą prowincję, no i następnie sobie weźmiemy Rygę. E, to jest kluczowe wszystko do tego, e, żeby nam e, tutaj po pierwsze zdobyć pieniądze, po drugie ugruntować handel na Bałtyku, żeby na samym starcie, jak tylko będziemy mieć te przynajmniej czterdzieści procent przecież stolicy handlu i wtedy będziemy tutaj zarabili znacznie więcej na handlu. W zasadzie już od przynajmniej trzydziestu lat powinien mieć tutaj to ogarnięte i nie mieć z tym najmniejszego problemu. Chociaż może to teraz dłużej trwa, jak się ma ten Gdańsk, ewentualnie trochę tu zaspałem. Ehm, tak, tutaj wypuszczę Bizancjum. Czekam tylko na zintegrowanie po prostu tej nacji, czyli do tysiąc pięćset drugiego roku. Ehm, prowincję w tezach mogłem przekazać przed wypowiedzeniem wojny, no ale trudno. Widzicie, po prostu Moskwa tutaj nie odpowie, a natomiast Ryga i Zakon jak najbardziej. Ryga dodatkowo, nie, nie mogę jej wezwać osobą, bo tu będzie też wojna z Lubeką. Lubekę kiedyś by się opłacało złupić, teraz jest to nieopłacalne, bo to zależy od, do, od wielkości kraju. Zresztą te kraje też mi raczej mało dadzą złota, jeżeli już to cokolwiek mi da tutaj Livonian Order tylko. No i wyjebiście, wypowiedzieliśmy wojnę, lecimy <laughs> zakon po prostu, jak widzicie, padł na strzała. Ym, wojska skonsolidujmy i po prostu, ponieważ mam bardzo duży nadmiar, chociaż mam duży nadmiar, mam bardzo duży nadmiar punktów militarnych, no to nie oszczędzajmy na siege'owaniu. I muszę przyznać, że mimo toczącej wojny nawet coś zarabiam. Znaczy, w sensie nie tracę za dużo, więc może my tu wyjść naprawdę na niezłego plusa. Tym bardziej, że Memel właśnie padło. No i następnym celem na naszej drodze jest Ryga. Okay, zakon krzyżacki możemy już wypisować. Bierzemy dwadzieścia golda, niestety tylko nam wpadnie. Plus oczywiście buntownicy, bo jakżeby inaczej. To od razu zaczynamy korować. Nie ma sensu to przekazywać Gdańskowi, bo akurat zależy mi na tym, żeby jak najszybciej ten kraj e, przeszedł do mnie. Następnie co Rygi, wojsko trzeba gdzieś tutaj dorwać, bo inaczej niestety Ryga nam się nie podda. No i wyjebiście udało nam się ich tutaj złapać. Ha! No nie! Teraz Węgry są atakowane i niestety Węgry już nie mają sojuszu z yy, po prostu Austriakiem, czyli my tak naprawdę w ogóle nie zastopowaliśmy tego olbrzyma, no ja nie mogę. On po prostu skasował na jego najemników, zwerbował za hajsy i nadal zarabia. No co za typ jeden, no co za typ. Jak tutaj przeżyć z kimś takim, to jest po prostu straszne, że tak powiem. Moskwa sobie tutaj zajmuje te prowincje. Widzę, że chyba Great Orda tutaj coś zajęła. Będzie trzeba to kiedyś o nich również podbić, a ja muszę tutaj dalej z Nogajem coś powalczyć. Astrachan, Baszkirian i Ajam. Więc mam nadzieję, że to nie są duże kraje. Jakichś potencjalnych sojuszników niestety również nigdzie nie widzę, co jest po prostu straszne. To ja co chwilę próbuję z kimś poprawić te relacje i coś zrobić sensownego, ale no może być to bardzo, bardzo ciężkie. No nie, jeszcze Moskwę sobie wzięli na rywala? No masakra. Nie, muszę przeżyć za chwilę jakichś potencjalnych sojuszników. Nie, serio? Nasz niszczyciel umarł. Nie. Co, jak to się mogło wydarzyć? Dorwaliśmy wojska liwońskie. Bardzo mnie cieszy ta informacja, chociaż nie zakończyło się to stack wipe'em, jednocześnie wypuścił się tu Kif. Więc za chwilę go sobie podbijemy. Możliwe, że nawet to przekażę wszystko Mołdawii. Chociaż nie, wezmę to dla siebie. Chociaż te prowincje i tak są Giewarte, mają bardzo dużo dewastacji, pewnie autonomię Ależ nie, przy wypuszczeniu kraju chyba autonomia się resetuje. Dobra, zobaczmy, czy mogę już spisować Regusę. O, mogę, ale nie mogę tego wziąć dla siebie. Mogę za to może Gdańskowi przekazać? W ten sposób mogę. Koalicja. Żadna sensowna. Jak najbardziej w ten sposób to zróbmy. I mi to pasuje. Co prawda teraz znowu Gdańsk spowolniłem, no ale mi to pasuje. Chociaż ewentualnie jakbym poczekał do końca tego, to może by też to coś było. No ale będziemy mieli Rygę tak czy siak za chwil parę. A od Livonian Orderu tak naprawdę nie wezmę nic. Chociaż ta forteca tutaj byłaby do skasowania wtedy. <laughs> Nie wiem, ewentualnie coś takiego byśmy mogli tutaj zrobić, że tą fortecę zabrać. Pieniądze, no widzicie, sto trzydzieści golda, war repsy i tyle od nich weźmiemy. Dobra, i w ten sposób kończymy tą wojnę. Dodatkowe pieniądze nam wpadły. No i w zasadzie to nam zostało tylko chyba i wyłącznie przedłużać. Wojsko rozdzielić, po prostu stanąć sobie i czerpać nasze jakieś korzyści i po prostu ze zwiększonych war repsów i wojska na niej utrzymaniu. Nie wiem, jakim cudem tu było dziesięć, jest... Dobra, nieważne. Dobra, myślę też, że możemy teraz powydawać troszeczkę tutaj punktów e, do zwiększenia tutaj wpływu naszej kopalni, bo akurat możemy sobie na to dość tutaj mocno pozwolić. I powinno nam to jeszcze podnieść dodatkowo przychody. Jeżeli nic się nie zmieniło, golda niech nam przeliczy jeden sześćdziesiąt trzy i zobaczymy zaraz, ile będziemy mieli w kolejnym miesiącu. I mamy go już pięć golda więcej. <laughs> Hej, no to teraz tylko czekamy, aż to zdobędziemy, przenosimy stolicę handlową, czyli dwieście punktów potrzebujemy i jesteśmy w domu nawet. Totalnie zapomniałem o tym, że Bizancjum się nie utworzy z Konstantynopola, ponieważ jest tutaj kultura turecka. E, musiałaby być grecka, żebyśmy mogli tutaj wypuścić e, po prostu Bizancjum. E, dlatego też tą prowincję po prostu sobie okoruję. No trudno, sporo mnie to kosztuje, no ale niech tak też i będzie. A my atakujemy na koniec dzisiejszego odcinka Kijów, żeby po prostu przestał istnieć. On za chwilę by wszedł albo sojusz z Osmanem, albo sojusz z Moskwą i to byłoby dość nieprzyjemne. Kazań po prostu wypisowaliśmy. Um, I muszę chyba tutaj dalej to podbijać, żeby Moskwę po-, odciąć po prostu od dalszych podbojów. Nie wiem, czy muszę też pilnować tego sojuszu. Tutaj gwarancję cały czas. No u Moskwy jest bardzo dużo rzeczy do pilnowania. Rozbijamy wojska kijowskie pod Rawą praktycznie już do końca. I chyba teraz po prostu posiedzę w ramach tej wojny po prostu, żeby tam po prostu... Po... Boże, mi się język proszę, wybaczcie, naprawdę jestem zmęczony po tym nagrywaniu. Żeby po prostu splądrować te prowincje, ile tylko mogę, bo i tak długo jeszcze z nich nie będę mógł czerpać korzyści, to potem mi się to zdąży odnowić spokojnie. No i jednocześnie też mogę mieć tańszą armię dzięki temu i szybciej będziemy spłacali wszystkie pożyczki.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek się podobał, że jakoś dobrze wam pokazałem tą wojnę osmańską, bo tam naprawdę się nagimnastykowałem na jedynce z pełnym fokusem, gdzieś tam wysyłając te wojska, e, po prostu wymijając wojsko osmańskie, dając im gdzieś tam przejść i cofając się. Pamiętajcie, że możecie zostawić komentarz z zapytaniem, jeżeli o coś się chcecie dopytać do tej serii albo jakieś inne mechaniki tuż pod spodem. Generałów prosiłbym umieszczać, nazwy i propozycje generałów prosiłbym umieszczać tylko i wyłącznie pod pierwszym odcinkiem. Zapomniałem o tym wspomnieć wcześniej, ponieważ tam tylko i wyłącznie zaglądam, żeby po prostu wprowadzać waszych generałów do gry. Dzięki wam, trzymajcie się, pamiętajcie, żeby zostawić lajka. Pa!